Simsy w ogóle miały nie powstać. Wszystko tak naprawdę zaczęło się od Willa Wrighta, projektanta gier. Wyobraźcie sobie, że spłonął mu dom, chciał naprawdę wiele odbudować i właśnie w tamtym momencie narodził mu się pomysł na Simsy. Niestety początkowo mało kto w ogóle wspierał jego pomysł, bo przecież Simsy to jest gra typu domek dla lalek. Wtedy uważano, że dziewczynki raczej nie grają w gry. Jednak Will nigdy nie przestał wierzyć w ten projekt. O Boże, co ja sobie tutaj zrobiłam. Gadanie i malowanie to jest jakieś moje piekło w tym momencie. Tak czy inaczej Will pracował nad tym projektem cały czas z jednym z programistów. Tutaj ciekawostka. Kiedy chciał pokazać w ogóle tę grę, to przedmiotem testów stał się kibel. <laughs> Pokazywał wtedy, jak Simowie korzystają z toalety. Wiecie, simki siadały, simowie stali, można było czyścić toaletę, a ludzie w firmie zaczęli się śmiać, że to jest symulator kibla. To nie będzie raczej żadna rewolucja na rynku gier. A jednak gra powstała i była czymś kompletnie nowym na rynku. Nie miała konkretnego celu, nie miała żadnych bossów, nie polegała na jakiejś wielkiej przygodzie. O nie! Opierała się tak naprawdę na zwykłym życiu. Gotowanie, sprzątanie, chodzenie do pracy. Wiecie co? Mimo początkowego śmiania się z tej gry, braku wiary ludzi w firmie, Simsy stały się jedną z najlepiej sprzedających się gier w historii. To wszystko dzięki temu, że Will nigdy się nie poddał. Także tak, wierzcie w swoje pomysły i wierzcie w siebie. Może też kiedyś uda wam się stworzyć Simsy.